No witam, witam. Kolejny dzień, kolejna gierka Shenem.
Witaj w Summoner's Rift.
<laughs> No stwierdziłem, że no co no. Chyba zostanę O T P-kiem tej postaci. Jest y, zajebista.
Pojawiły się stwory.
Jej impact w teamfighty, wiadomo, E, W, za duży, bardzo mi się podoba. Ta R K, no, no kurwa coś cudownego. Mogę sobie w late game'ie farmić dżunglę spokojnie, nie być w teamfightach, tylko po prostu się do niego tepnąć. Coś pięknego. E, ale chociaż skinki będę sobie zmieniał, bo mam <laughs> cztery czy tam pięć do, do Shena. <laughs> Chociaż nowe skinki będą. Już w lobby pojawiły się pewne problemy. A D carry z supportem się wyzywali. No i mój botlane wygląda następująco. Jhin i Teemo. Nie wiem, jaki przekurw bierze Teemo na supporta. Kurde, no i postanowienie z poprzedniego odcinka mi już się poszło jebać. Nie wiem, mniej przeklinać. No ale y, Teemo no nie jest zbyt mądry, skoro uważa, że jest to dobry, jest to dobry heros y, na supporta. No ale no cóż, no taki, ma, taki mi się trafiło. No enemy ma fajnego bota, dużo zasięgu, resety, skalowanie w nieskończoność. Teamfighty na pewno mają lepsze, no Annie, Kennen, dużo A P mają, więc ja w tej gierce zrobię sobie ten item, tą drugą żarbami, tą A P. Głucha poświata, to po polsku się nazywa. Singed sobie proksuje, on chyba wie, co robi, on ma dużo maestrii, widziałem. Więc chyba jest okej, ziomeczek. Strasznie się boję o tego bota, no ja wiem, że jak ta gra dojdzie do mid game'u, do late game'u, to no my będziemy po prostu gorsi drużynowo. Po prostu samymi pikami. No a my gramy na Dianę, więc my raczej nie wygrywamy z nią, ani nie przegrywamy, tylko bardziej ją neutralizujemy. Dobra, może uda mi się wpaść na mida? Panie ma tu warta, nie? No a może ma? Kurwa, ale playa zrobiłem. Szkoda, że na Fury ten nie ogarnęła, że chce wejść. Ale dobra. Cofka do bazy, kupujemy pierwsze żarbami, no bo daje nam to zajebiście dobry clear. Zrobimy sobie golemki i to, i idziemy na smoka. O kurwa, Singed ma problemy, Diana jest w górnej dżungli. Jak będzie chciała, to może wziąć moje kampy, ja sobie smoka wezmę. A ona robi te kampy. Ja idę tutaj zaraz. Kurde, nie spojrzałem, czy ona idzie do góry, czy na dół. Ej, na firmie Awka. Kurwa mać, no. Tylko mi się to musi zdarzać. Kulcacki piecone, no. Nie, no mam Awka. Kurwa. Dobra, jak ktoś tu przyjdzie, to raczej wyskakuje, bo ja nie mogę raczej tego robić solo. O, Naafiri wstała.
Dobra, wziąłem smoka i uciekłem. <laughs> Kurde, tak się bałem tego. O, dostaję pingi od Jinja, Jina z brązu, który się już wyzywał z Teemo, więc wiemy, jaki to jest gracz. Jak macie już takiego typa w lobby, to od razu kurwa mutę, nie? I tu w sumie obu nawet wyciszę. Od razu mutę, bo jak oni już się w lobby wyzywają, no dobra, no Teemo jest chujowym pikiem, nie? No jest, no, to jest fakt. No ale dobra, no niech se gra, nie musi go kurwa wyzywać. A jak go już wyzywa, to tak jak ja, czyli tak, żeby on o tym nie wiedział, żeby mu się przykro nie zrobiło. Kurwa, nie trafiłem ze stuna. Ale asysta jest. Dobra, R K zużyliśmy, teraz y, przez półtora minuty jesteśmy zdani tylko na swój własny movement. Ale my spokojnie robimy clear do topa, walki na rzece, Singed poddymia lekko. Wiem, że są zaraz czerwie, ja tam powinienem być, ale to jeszcze nie ten timer, no one jeszcze nie powstały, no. Hmm. Pytanie, czy ja nie mogę teraz walczyć z nią o to. Nie mogę o to, nie, o to z nią walczyć, bo nie mam top lanera w sumie, ani mida. Ale silniejszy chyba jestem od niej. Zacznę sobie blue. Jak zobaczę, że idzie tutaj, to chyba wezmę jej tego kraba zaraz. O, ja jestem w piździe. Kurwa mać. Właśnie o tym mówiłem, no. Mamy gorsze teamfighty, no. Kurde, co mogłem tutaj zrobić, żeby lepiej zagrać? Nie wiem w sumie. Czy mogłem stać i po prostu dalej autoatakować, a się nie wycofywać? Wydaje mi się, że mogłem, aczkolwiek nie wiem. Dobra. Zrobiliśmy ganka na bota. Się udało. No i teraz y, co? Gramy pod smoka, no bo czerwie straciliśmy. Singed tutaj proksuje teraz bota nagle. Jest to lekko pojebana sytuacja. No.
Kurwa, się ruszyć nie mogłem. trzy sekundy C C K, nie? Nie no, po prostu mamy gorszy team na papierze. No i temami teraz też, nie? Więc no na papierze mamy wszystko gorsze. Więc my będziemy teraz przegrywać każdy fight, kurwa. Ja nie mogę podejść do żadnego obiektywa, no. Zawsze ja muszę mieć gorszą drużynę, no. Dobra, fokus, yy, bo będę po prostu robił full clear za full clear, więc nie ma co tutaj nawet kurwa komentować. Piękne im, że mam erkę. No ja tam jakbym tepnął, to bym był martwy. Razem z nim. Nie będę followował słabych playów, bo nie będę się niczym różnić od tych po prostu ulongów w mojej drużynie, jeśli będę followował słabe playe. No szkoda, że mam takiego top lanera, no. Un. Na pięć godzin. Ajajaj, szkoda, że ta szmata goni dalej, kurwa, Dianę, zamiast po prostu mi pomóc Anką. Ajajaj, Boże święty, no jaki ja mam słabą kurwę na midzie, no, bo to się inaczej nie da nazwać. Co ja mam zrobić, żeby mieć chociaż jednego ogarniętego, kurwa, ziomka w drużynie, no, jednego, kurwa. Mi jest już tak przykro, bo to jest kolejna taka gra, gdzie ja mam po prostu wyłączone ręce, wyłączone ręce, nie mogę nic zrobić, no, się czuję po prostu useless i to nieważne, jakim pikiem bym tu grał, nieważne, czy to byłby, nie wiem, kurwa, jakiś Zac, Jarvan, po prostu mam kurwy. No, na Fury się wypierdala, widzi tą Dianę od pół godziny, kurwa, w naszej dżungli. No, ja nie wiem, po prostu, no nie wiem. Czego te typy po prostu nie patrzą, kurwa, na mapę, bo są w silverze. Pewnie napiszesz. O, oni to poddają, no nie, oni to poddają! No nie, no jestem, nie, kurwa, więźniem ich! Nie, no nie! Zamiast grać dalej! Ej, to jest ustawiony mecz. To jest właśnie ten mecz, który trzydzieści procent nie masz absolutnie żadnego wpływu na grę, ona jest po prostu instant przegrana. <laughs> To był, no ale przynajmniej krótki, kurwa, odcinek się zrobi, nie? <laughs> Nie no, jakie to są przykurwy. Wszystkim dam im reporta, nie? Za sabotoża, zapo, sabotowanie drużyny i oszukiwanie, bo ja się czuję oszukany, nie? Sabotaż, sabotaż i sabotaż. Czy właśnie teraz się skonfidenciłem jak mamon na komendzie? Tak. Ale mam, czy mam na to wyjebane? Tak. Czy moja drużyna to kurwy? Tak. Dziękuję, dobranoc.